Dojazd ekipy skijumping.pl na wszystkie skocznie świata zapewnia Real Logistics, partner logistyczny serwisu.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat to za wczoraj ode mnie, 100 lat od redakcji skijumping.pl i wszystkich kibiców. Nieoczekiwany prezent, że jednak się znowu tutaj widzimy.
Dziękuję. No faktycznie było to dość takie zaskakujące, szybka akcja, że jednak jadę, bo niektórzy się pochorowali, no i tak to wyszło.
Stefan zawsze w gotowości czeka na otwierające się szanse.
<laughs> No w sumie otwarty byłem na to, więc nie miałem jakoś zaplanowanego bardzo tego weekendu, więc mogłem tutaj przyjechać.
Zobacz, jak to wszystko przewrotne. Tak po prawdzie to przejeździłeś cały Grand Prix oprócz Wisły.
No w sumie tak wyszło. Wisła z mojej winy, a resztę się udało przejeździć i no i co, no i walczymy dalej.
Jak było dzisiaj?
Dzisiaj, no tak można powiedzieć, pierwszy skok w miarę w miarę, drugi troszkę mnie tam pobujało w powietrzu, a trzeci w kwalifikacjach już też całkiem udany, ale jeszcze troszkę tam problemów w locie było, ale mimo wszystko takie solidne skoki.
Dziękuję.
Dziękuję.